Hejka moi drodzy, dzisiaj przychodzę do Was z filmem, w którym pokażę Wam dwa świetne gadżety, które umilają mi relaksację. Ja już Wam wiele razy w wielu filmach, gdzieś albo między słowami, albo konkretnie też mówiłam, że jestem z tych osób, które bardzo lubią się stresować, nakręcać yy, same niepotrzebnie. Yy, I szukam takich metod gdzieś yy, zrelaksowania, odciążania mojego umysłu, organizmu, bo to nie jest nic dobrego, że Wam o tym opowiadam w tym filmie Poznajcie mnie lepiej. I tam Wam właśnie opowiadałam. Też ja jestem bardzo świadoma tego, jak mocno stres wpływa na jakość mojego życia, na mój organizm, na moje zdrowie i tak dalej, więc chcę po prostu ograniczać, no nie da się ograniczać, no też żyjemy w takim świecie, że niestety, ale jest bardzo duży pęd tego świata i oczywiście można powiedzieć, że dobra, po co się temu poddajesz i tak dalej, to wyluzuj, to nie pędź i, i, i tak dalej, i tak dalej, no ale jakoś trzeba żyć, jakoś trzeba zarabiać, e, trzeba pracować. Co mam powiedzieć w pracy, że sorry, ale ja wrzucam na luz i nie pracuję już teraz tylu godzin, tylko tyle, bo po prostu zmieniam styl życia. No nie, bo dobrze wiemy, jak, jak się to skończy w każdej pracy, więc no trzeba pracować. E, ja też ogólnie przestałam w wielu dziedzinach brać udział w jakimś wyścigu szczurów, to na pewno, natomiast wiadomo, no te obowiązki, które mamy, no to musimy spełniać, tak, nie ma, nie ma, ale tak samo jeżeli, nie wiem, jesteście mamami, do tego pracujecie, do tego macie, e, wiadomo, no dom, który trzeba ogarnąć, trzeba zrobić jedzenie, wiadomo, że partner pomaga bądź nie pomaga, to też e, wszystko zależy, no ale to też nie jest łatwe, macie dzieci, to się nie stresujecie, nie macie dzieci, to się stresujecie o inne rzeczy też, no bo to, to też tak nie jest, że tutaj mamy wyliczać, kto ma gorzej, bo każdy jest w danej swojej sytuacji i swoje rzeczy przechodzi i nie, nie nam to oceniać po prostu. Ale dla każdego osiągnięcie jakiejś takiej równowagi i jakaś taka walka ze stresem, bo powiem Wam, że takie hasła typu zminimalizuj stres, przestań się denerwować, do mnie to nie trafia i, i to już Wam też mówiłam, że to jest takie serio? Jak mam zminimalizować, kurde, ten stres, jeżeli mam takie, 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 takie i takie problemy i takie, i takie, takie sytuacje stresowe, nie mogę z nich zrezygnować, więc dla mnie to gadanie, że zminimalizuj stres jest totalnie, wiecie, albo no nie wiem, macie dziecko, które Wam choruje, no i ktoś Wam powie, weź przestań, nie myśl o tym, nie stresuj się tym, no, no kurczę, jak się nie stresować, jeżeli dziecko choruje, no hello, po prostu, no więc to no się nie da, tak? Więc takie gadanie jest totalnie bez sensu i dla mnie bardziej ważniejsze jest, wiadomo, tam gdzie mogłam, to pominimalizowałam ten stres, ale to jest pół procenta, to co się da.
Bardziej dla mnie ważne jest to, żeby minimalizować skutki z tego stresu, minimalizować wpływ tego stresu na mój organizm. Bardziej o to chodzi. I to według mnie ma, ma jakieś znaczenie i to sama zauważam po sobie, że naprawdę dużo daje. Trzeba też bardzo mocno sobie pewne rzeczy po prostu uświadomić, żeby w tą stronę iść według mnie też, że trzeba sobie uświadomić, jaki to ma wpływ na nasze zdrowie, trzeba sobie uświadomić, jakie sytuacje dla nas są stresujące i tak dalej, ale bardzo ważne jest właśnie znaleźć sobie takie sposoby dla siebie, które Wam pomagają po prostu w takiej relaksacji trochę, w takiej właśnie walce z tym stresem. Ja Wam właśnie tutaj chcę powiedzieć i o dwóch takich gadżetach, które bardzo mi pomagają. I ja już dawno odkryłam aromaterapię i naprawdę to musicie właśnie, to musicie znaleźć swój sposób, bo dla, dla jednego to będzie, nie wiem, bieganie, a dla innego to będą na przykład jakieś e, spokojne ćwiczenia i aromaterapia, bądź nie wiem, fajna kąpiel w wannie i do tego aromaterapia, a dla innego to będzie czytanie książki, a dla jeszcze innego będzie to sama aromaterapia. Po prostu trzeba znaleźć swój sposób na siebie, na swój organizm, na swój stres. I uwierzcie mi, nikt za Was tego nie zrobi. Można się poinspirować, może po obejrzeniu tego filmiku też was, wasz, Was coś zainspiruje, może też przemyślicie, pomyślicie, że a może to się u mnie sprawdzi. Ja jestem tą osobą, jestem taką osobą dosyć wrażliwą na zapachy, to Wam od razu mówię. Są też zapachy, które ja bardzo lubię i które mnie bardzo wyciszają i ja naprawdę mam tak, że jeżeli czuję zapach albo nie wiem, jakiś kosmetyk czy cokolwiek innego ma zapach, który mnie relaksuje, to ja od razu to wiem, że wiecie, powącham i z automatu mi się oczy zamykają, to jest taki mój odruch. I tak jak u wielu osób ta lawenda u mnie bardzo fajnie działa, ale u mnie super działa zapach geranium, zapach róży na przykład. To są zapachy, które mnie bardzo wyciszają, nie zawsze u wszystkich osób tak jest, więc tutaj też musicie swoje zapachy znaleźć, na przykład, które Was relaksują, a naprawdę aromaterapia i taka terapia zapachami naprawdę dużo daje, bo potrafi wyciszyć ten organizm na same Wasze zmysły, ale też ona działa na mózg. Coś, co się dzieje podświadomie, o czym Wy możecie nawet nie wiedzieć, nie czuć tego, a to będzie faktycznie działało. I właśnie Wam chcę pokazać dwa moje gadżety. Pierwszy gadżet, obydwa są z Aromatli, obydwa dostałam od nich, to Wam nie będę, wiecie, wciskała kiturzenia. I chyba mam od nich kod rabatowy, to na dole, jeżeli jest, to, to korzystajcie, jeżeli macie ochotę. To są też bardzo fajne pomysły na prezenty, słuchajcie, jeżeli wiecie, że ktoś ma takie stresujące życie albo lubi właśnie aromaterapię, jakieś piękne zapachy, to są też, słuchajcie, świetne, świetne pomysły na prezenty. I pierwszy to był taki dyfuzor właśnie do aromaterapii. To cały czas u mnie jest, już nie wiem ile miesięcy, ale to się u mnie sprawdza rewelacyjnie. Wlewacie do niego wodę, możecie na stronie też kupić naturalne olejki eteryczne, bo to, co jest ważne, jeżeli chcecie stosować terapię zapachami, taką aromaterapię, to nie możecie stosować syntetycznych produktów, syntetycznych olejków wypełnionych chemią, bo to w ogóle zadziała odwrotnie. Musicie stosować naturalne produkty. Niektórzy palą palo santo, inni palą szałwię. Ja z szałwią mam takie średnie <laughs> doświadczenia. Szałwia na przykład u mnie bardzo, bardzo źle na głowę działa, bardzo mnie głowa po niej boli.
Ale na przykład właśnie olejki eteryczne. I właśnie tutaj na stronie Aromatli możecie kupić olejki eteryczne od razu do tego dyfuzora. I one są właśnie naturalne, bo często możecie dostać coś takiego jak olejki zapachowe i to niekoniecznie jest niestety naturalne. Olejki eteryczne to macie olejki naturalne. Nie każdy dyfuzor nadaje się do używania olejków. Te z Aromatli macie na stronie informację od producenta, że tak możecie stosować je z olejkami. Tutaj wlewacie wodę, to się odkręca, wlewacie wodę do tego pojemniczka, tutaj dolewacie jeszcze kilka kropel, zależy jaką chcecie intensywność tego olejku i robicie sobie, ojejku, nawet teraz jak otworzyłam, jak mi to tą lawendą pachnie. Ja najbardziej szczerze do aromaterapii lubię lawendę, bądź lawendę połączoną z czymś cytrusowym. Szczególnie teraz, wiecie jakie to są super zapachy, naprawdę możecie miętę teraz też dodawać, ona będzie taka odświeżająca, super się to sprawdza, szczególnie właśnie na te upały. Nawet powiem Wam szczerze, sprawdziłam taki patent, jak było tak mega, mega, wiecie, te upały, tak teraz dzisiaj jest taki super dzień, bo jest tak w punkt, natomiast jak były te upały, właśnie to i wkropienie sobie olejków tych miętowych, wiecie jak to super działa, macie w pomieszczeniu taką świeżą miętę, to działa tak bardzo odświeżająco, super patent, naprawdę, jak macie to spróbujcie sobie z olejkiem miętowym, bo to jest super, super patent, ale u mnie, jeżeli chodzi o relaksację, świetnie sprawdza się właśnie lawenda z czymś cytrusowym teraz w połączeniu, później zimą myślę, że będzie może coś bardziej goździkowego, ale naprawdę świetny i tutaj już Wam podlinkuję Wam może tamten filmik. Więcej Wam o tym produkcie opowiadałam, pokazywałam jak to działa. Tutaj macie też taką lampkę wbudowaną, że Wam zmienia kolory światła i sprawdza się to u mnie świetnie. Mam to już bardzo długo, nic się z tym nie dzieje. Ja tutaj wlewam wodę filtrowaną, przefiltrowaną w razie W, żeby wiadomo nie narażać tutaj gdzieś na osadzanie kamienia, a mamy tutaj bardzo, bardzo twardą wodę. O, a dzisiaj chciałam Wam pokazać druga, drugą rzecz, która jest nowością. To Wam na przebitkach pokażę, o co z tym e, kominkiem e, chodzi, bo jak go Wam tutaj pokazuję, no to nawet nie jesteście w stanie sobie wyobrazić, co to cudo robi. Natomiast jakbym tutaj go odpaliła, to by mnie to, wiecie, zakryło i byście mnie po prostu nie widziały i też tak blisko twarzy niedobrze jest trzymać e, takie produkty. Więc Wam tutaj pokazuję nieodpalony, ale na przebitkach na pewno zobaczycie odpalone. To jest przepiękny kominek, w ogóle jak on pięknie wygląda, to nawet nie zapalone, przepiękną ozdobę w domu po prostu stanowi ceramika taka, wiecie, porządnie, naprawdę porządnie to wygląda. Jest to kominek zapachowy, który zaraz Wam pokażę, jak to wygląda odpalone. Gdzie wkłada, wkładacie tutaj knot, już Wam pokazuję, jak te knoty wyglądają. I tutaj z tego dymu, który będzie spływał, robi Wam się taka kaskada, taki wodospad. Wygląda to obłędnie. I tak jak ten dyfuzor jest świetny właśnie do, jeżeli lubicie takie świeże zapachy, lawenda, cytrusy, mięta, melisa, ojejku, melisa z lawendą, to jest w ogóle najlepsze połączenie, zapomniałam, melisa z lawendą, takie bardzo, bardzo wyciszające, takie wręcz usypiające, kojące, jeżeli lubicie takie zapachy. Natomiast tutaj Mając te knoty z naturalnego drzewa e, sandałowego, no to macie zapachy od razu drzewne. Ja bardzo lubię zapachy drzewne, bardzo lubię w perfumach męskich na przykład zapachy drzewne i już Wam pokazuję, jak to wygląda. I te knoty wyglądają tak, macie takie małe właśnie knoty z drzewa sandałowego i one są nasączone znowu naturalnymi olejkami eterycznymi. I na przykład macie tak, zapach róży, zapach lawendy, zapach jaśminu. Tylko pamiętajcie, że tutaj bazą do tego jest drzewo sandałowe, więc będziecie miały taki drzewny zapach połączony z olejkami eterycznymi i jest to bardzo intensywny zapach. I tu znów chcę Wam tak, wiecie, powiedzieć, żebyście wybrali. Ja Wam polecam jedno i drugie, bo jedno i drugie jest cudowne. Natomiast jeżeli lubicie bardziej intensywne zapachy, lubicie drzewne zapachy, takie dymne, e, lubicie ten efekt okadzania, trochę właśnie trochę jak kadzidło, to mniej więcej pachnie jak kadzidło, więc jeżeli lubicie właśnie takie bardziej klimaty kadzidłowe, to bardzo Wam polecam to, naprawdę to jest świetne. Powiem Wam szczerze, że samo patrzenie na to, jak ten dym sobie spływa i naprawdę to też Wam polecam, popatrzeć na to chwilę, wtedy zwolnić, na przykład jak macie taką chwilę, wiadomo, że w ciągu dnia ciężko jest to znaleźć, ale właśnie jak sobie to odpalacie, to sobie usiąść, wiecie, na fotelu i na przykład chociaż przez chwilę, przez kilka minut popatrzeć na ten dym, jak on powolutku, wiecie, będzie tak spływał, ta kaskada się robi. To jest tak, kurczę, powiem Wam szczerze, kojące. I to chyba też dobrze robi po prostu dla mózgu, że ten mózg się relaksuje. Dodatkowo macie ten kominek w takim odcieniu zieleni. Zielony kolor też jest podobno taki bardzo uspokajający, relaksujący. Więc yy, wydaje mi się, że to też bardzo dobrze na mózg robi, że nam się wydaje, że o Boże, ale banał popatrzeć sobie, jak dym spływa, ale w tym całym pędzie naszego życia według mnie, jeżeli usiądziemy i w spokoju poświęcimy kilka minut na takie zrelaksowanie oczu nawet, a wiecie, no jednak to, co my widzimy, to najpierw przetwarza nasz mózg, tak, więc to jest bardzo istotne dla mózgu, no to naprawdę, powiem Wam szczerze, kilka minut popatrzeć na to i naprawdę się czujecie tacy bardziej wyciszeni, zrelaksowani. Ja to bardzo lubię na przykład robić sobie przed jakimś, ja nie nazwałabym, że moje ćwiczenia to są super joga, ale tak, że jest to rozciąganie bardziej powiedzmy, bo mi do jogi to jeszcze daleko brakuje. Natomiast przed, jakim, przed jakimś rozciąganiem, oczywiście przed aktywnymi, takimi mega, mega aktywnymi ćwiczeniami, no to wiadomo, że nikt się nie chce wyciszać. Albo na przykład na koniec, jak robicie sobie jakiś intensywny trening, jesteście po tym intensywnym treningu i na koniec sobie robicie na przykład jakieś rozciąganie, relaksację, to bardzo fajnie, czy tem tego olejków eterycznych, czy na przykład to sobie użyć też naprawdę super. No i tak jak Wam mówię, na prezent według mnie to też jest no po prostu coś fantastycznego, bo myślę, że każdy będzie zachwycony. Jak na początku zobaczy, to może nie będzie wiedział w ogóle, o co chodzi. Natomiast jak odpali i zobaczy, jak pięknie to wygląda, jak ten dym tak pięknie spływa, no to jest coś niesamowitego. Naprawdę myślę, że każdy będzie tym zachwycony, zauroczony, bo to jest po prostu coś niesamowitego. Plus do tego piękne zapachy. I tutaj zapachy naprawdę są piękne i bardzo, ale to bardzo intensywne. Od razu Wam mówię, że jak lubicie takie intensywne zapachy w domu, w pomieszczeniu, To będzie to świetna sprawa. Tutaj mam akurat pięćdziesiąt knotów. Pamiętajcie, tak jak mówię, to jest właśnie wszystko naturalne i tu, to, tutaj do relaksacji to ma bardzo, bardzo duży wpływ. To też tutaj jest opisane, że słuchajcie, zwalcza szkodliwe bakterie, więc też warto to palić. <clears throat> Jak najbardziej w ogóle olejki eteryczne są bardzo, bardzo pomocne właśnie w jakimś zwalczaniu jakichś infekcji też, więc jak najbardziej tutaj e, można, możecie sobie to odpalić, żeby też Wam ułatwiało zasypianie, tylko to zależy, jakie lubicie olejki i, i zapachy ogólnie, tak? Bo tutaj też musicie sobie to do siebie dobrać. Od razu Wam mówię, że naprawdę zapach jest intensywny, więc ja na przykład tak jak macie sypialnię, to ja bym tego na przykład nie odpalała w sypialni, tylko bym sobie to odpaliła na przykład, nie wiem, w, w jakimś korytarzu czy gdzieś, żeby ten zapach Wam tak <clears throat> delikatnie wszedł do sypialni, bo tak jak Wam mówię, są to naprawdę bardzo, bardzo intensywne zapachy, więc na przykład jak ja to palę na dole w domu, to naprawdę w całym domu to czuć i uważam to za mega plus, bo macie po prostu bardzo wydajny produkt, który wystarczy, że odpalicie. Macie piękny, przepiękny zapach, zależy jaki sobie tam wybierzecie. Przepiękny zapach po prostu w całym domu i naprawdę pachnie to znakomicie, a same efekty wizualne tego, jak ta kaskada się robi, to jest po prostu coś przepięknego. Warto się tym zainteresować dla, dla siebie, żeby się właśnie relaksować, czy dla po prostu takiego bajeru wizualnego dla siebie, bądź właśnie jeżeli szukacie dla kogoś na jakąkolwiek okazję. Więc myślę, że ktoś, kto, kto zostanie tym obdarowany, naprawdę też będzie tym zachwycony. Jak tylko odpali i zobaczy, jak to działa, to naprawdę będzie tym bardzo, bardzo zauroczony, bo jest to po prostu coś, coś przepięknego. Na to można patrzeć i patrzeć, naprawdę, to po prostu aż taki zachwyt. Za pierwszym razem jak to odpalicie, to to mówię Wam, w taki zachwyt dosłownie wprowadza. Dobra, ode mnie to wszystko. Powiedziałam Wam, chciałam Wam właśnie opowiedzieć o tych dwóch, e, dwóch moich gagatkach, który, którzy pomagają mi właśnie w relaksacji. Koniecznie wypiszcie, jak się relaksujecie, czy może używacie tego typu produktów, czy nawet tych z aromat. Ja Wam naprawdę je polecam z czystego serca, bo jak widzicie, no ten u mnie jest już od dawna, jest cały czas w użyciu. To jest nowość i też naprawdę będzie, będzie cały czas używany, bo to, jaki to daje zapach. Tym od razu Wam mówię, to jest taka delikatniejsza mgiełka, to jest taki subtelny zapach. To jest coś, co możecie sobie dosłownie przy łóżku, przy głowie położyć i, i ta mgiełka nawilżająca łącznie z zapachem może być zaraz przy Was, bo to jest taki subtelny, delikatny zapach. Natomiast ten yy, kominek daje konkretny zapach, także też tutaj możecie sobie wybrać, czy wolicie, czy bardziej intensywne, takie delikatne, czy bardziej intensywne nuty, to sobie wszystko możecie dobrać. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to oczywiście pytajcie w komentarzach, ja Wam na każde postaram się odpowiedzieć, takie jeżeli chodzi o moje jakieś doświadczenia, a Wy się oczywiście dzielcie w komentarzach na dole, jak Wy sobie radzicie właśnie z takimi negatywnymi efektami, skutkami ubocznymi stresu, po prostu jak niwelujecie te skutki, bo to jest chyba dużo łatwiejsze niż zniwelowanie samego stresu. Także czekam na Wasze komentarze.